Dzień dobry, dobry wieczór. Cześć mamy i taty. Jest taki traktat moralny Czesława Miłosza, który mówi, że, w którym napisał, że nie jesteś jednak tak bezwolny, a choćbyś był jak kamień polny, lawina bieg od tego zmienia, po jakich toczy się kamieniach. Bo jak zwykł mawiać już ktoś inny, możesz więc wpłynąć na bieg lawiny. Lawina bieg od tego zmienia, po jakich toczy się kamieniach. Wszystko tu jest i tu jest, nie na zewnątrz. Uwierzcie mi, a jak uwierzycie, to zobaczycie, że wszystko się da i wszystko jest możliwe i poczujecie, że życie jest po prostu przestrzenią nieograniczonych możliwości, bo wszystkie ograniczenia są tylko i tylko i tylko tu. I oczywiście nie, <clears throat> nikt jakby nie ma prawa do tego, żeby was namawiać albo wmawiać wam jakąś powinność, że, że potrzebujecie coś w życiu zmienić i, i nie zamierzam was do tego przekonywać, ale spróbować można. I y, siedzenie w czarnej dupie to jest twój i tylko twój i twój wybór. Choćby nie wiadomo, jaka to była głęboka czarna dupa. To wszystko zależy od ciebie. Bo kiedy jesteśmy w niskich częstotliwościach, jak mówił David Hawkins, w żalu, w pretensji, pod tą taką krechą, która oddziela te takie niefajne emocje do tych fajnych emocji. <clears throat> Kiedy jesteśmy pod krechą, to nam się wydaje, że życie nam się przydarza, że nie mamy na nic wpływu. Jesteśmy wtedy w obwinianiu. Yy, daleko nam do Boga czy do, do aniołów, bo nie mamy dostępu po prostu. I cokolwiek nam się przydarza złego, a przydarza nam się wtedy dużo więcej złego, bo podobne przyciąga podobne. To jest tak, że jak jesteśmy w czarnej dupie, to do naszego życia idzie jeszcze więcej energii czarnodupowej. I to my wybieramy, czy my jesteśmy w piekle, czy w niebie. Za życia, bo oczywiście, że nam niektórzy obiecują, że po życiu pójdziesz do piekła lub do nieba, e, ale to jest nieprawda, bo my możemy zdecydować o tym teraz, a nie po śmierci ktoś o tym zdecyduje.
Bo to my mamy wpływ na nasze życie i na nasze wybory, na nasze słowa, na nasze emocje, doświadczenia, na to, co odczuwamy, czy doczuwamy i na to, co robimy. To tylko my na to mamy wpływ. I chcę Wam dzisiaj opowiedzieć o takiej prostej, prostej metodzie, ale zanim, ale zanim to, to powiem tak, że jak jestem w czarnej dupie, to przyciągam, przyciągam energię czarnodupową. I w życiu nie mogę wyjść z tej czarnej dupy. Ale mogę tak zmienić częstotliwości mojej głowy, żeby z czarnej dupy wyjść razem z całym umeblowaniem i żeby już tam nigdy nie wrócić. <clears throat> Mówią, że jak wpadniesz między wrony, zaczniesz krakać jak i ony. To znaczy, jeżeli otaczamy się negatywną energią i negatywnymi ludźmi, którzy są ciągle w braku, w żalu, w pretensji, w złości, e, którzy nie mają energii życiowej, bo skąd ją czerpać, to oni wam jeszcze odbierają tą energię. I często się czołgamy w życiu, a nie fruniemy. A my wszyscy mamy skrzydła pod kurtką, pod, pod bluzką. Uwierzcie mi w to, bluzki wam popękają. Uwierzcie mi w to, naprawdę, ja widzę po naszym życiu, jak to się u nas pozmieniało, jak doszliśmy do, do siebie, do świadomości, jak nie działamy z ego. I to wszystko jest możliwe i wiecie, nie opowiadałabym wam tego, gdybym wierzyła, że to nie jest możliwe. Bo jakim prawem, nie? Jak podaję przepis koleżance przepis na sałatkę czy na zupę, to mam sprawdzony przepis i wiem, że jest dobra ta sałatka czy ta zupa. I tak samo jak wam mówię o życiu, to wiem, że życie może być dobre. Mimo chorób, mimo lęku, mimo biedy, mimo zaburzeń, mimo samotności. Życie może być dobre, tylko weźcie dobry przepis, bo może korzystacie z nie takiego, z chujowej książki kucharskiej po prostu. I jak zmienia się nasze myślenie, to zmienia się nasze wszystko. Pierwsza rzecz o wybaczaniu, ale więcej o tym na webinarze piątkowym. Natomiast zadanie na dzień jutrzejszy, a słowa mają moc, więc co jutro macie zrobić? Zadbać o boskie ciało. O wasze boskie ciało. Bo jeżeli myślę, że mam boskie ciało, to moje ciało staje się jeszcze bardziej boskie.
A druga rzecz, jak dzisiaj będziecie wracać z shoppingu, co niewątpliwie uczynicie, bo jutro w boskie ciało sklepy są pozamykane, to proponuję, kupcie jakieś gazetę typu tam na żywo, czy inne na ciepło, na zimno. I jutro razem z dziećmi po pierwsze zadbajcie o boskie ciało, wyprowadźcie się na spacer, dobrze się nakarmcie, ale też zróbcie sobie mapę marzeń. Mapę marzeń. To wszystko, o czym marzę. Wyobraźcie sobie w czasie teraźniejszym, że ja już to wszystko mam. I teraz, jeżeli działamy na emocjach, to zauważcie, że emocje nas bardzo lubią ściągać w lęki, w żale, w pretensje, w obwinianie. Ja nie wiem dlaczego, ale sobie wpisałam noblistka, więc chyba jakaś, jakaś książka w zanadrzu <laughs> się szykuje. Prezent, rajskie wakacje, Japonia, moc, moc, Peru tylko we dwoje. To już wszystko jeszcze przede, przede mną. Ale zauważcie, że emocje nas ściągają do lęku, e, ściągają nas generalnie, wyciągają nas, emocje lubią nas wyciągać z teraźniejszości, bo lubią nam, nas ściągać do pretensji za to, co było i do martwienia się za to, co będzie. A tylko w tu i teraz mamy moc. Więc w czasie, kiedy będziecie robić mapę marzeń, bądźcie w teraz, bo odczucia, i to te sensoryczne, nas wznoszą. Więc robiąc sobie tak, macie super samochód, ma, ma tutaj jakieś, mam, słuchajcie, Rio de Janeiro, tu mam dużo miłości, tu mam bez pośpiechu. Robiąc sobie mo-, ma-, mapę marzeń, czyli, czyli naklejając, i dzieciom też możecie dać, e, dać gazety i wyklejajcie. Wystarczy klej, gazeta nawet bez nożyczek można to porwać. Wyklejając, pobudzajcie zmysły, czyli wyobrażajcie sobie, że wy już to macie, jak to pachnie, jak wy wtedy pachniecie dobrymi perfumami na przykład, jak, jak te kwiaty w tym raj, na, na, na tej rajskiej plaży, czy, czy, czy jak pachnie tam ta dżungla amazońska. Je, co, co, czego, czego do, dotykacie, co słyszycie, śpiew ptaków, pocałunki, co widzicie, co macie przed oczami, jak wam jest dotykowo, co możecie, czego możecie posmakować. Możecie sobie to wyobrażać, słuchajcie, jak powiedzmy dzisiaj jestem w czarnej dupie, bo jestem nieuleczalnie chora.
To wy siadajcie i wyobrażajcie sobie w tu i teraz przy kawie. Zamknij oczy i wyobraź sobie, że w tu i teraz jestem już zdrowa. Teraz jestem zdrowa. Przecież w głowie możesz być już zdrowa. Teraz jestem zdrowa. Jestem zdrowa. Pachnie ogród, są róże, w, w, jestem wśród róż, gdzieś daleko stąd. Wyobrażaj sobie, co słyszysz. Wyobrażaj sobie, co czujesz, czy, czy powiew wiatru, e, czy, e, czy ciepło, czy, e, wyobrażaj sobie, jak ci jest, bo odczucia nas wznoszą, a emocje nas wciągają w, w otchłań czarnej dziury. I pamiętajcie, że jak otworzycie oczy, czy, czy po tym, jak zrobicie sobie mapę marzeń, czy po tym, jak sobie zrobicie wizualizację, jak otworzycie oczy, no to umysł powie, no nie, kurwa, pierdolisz. No przecież nie stać cię na to, kiedy, jak. Nie ma takich leków, jeszcze nie wymyślili. Dziecko masz chore, co ty pierdolisz, ty, ty kurwa, ty Peru, ty, ty Ferrari, ty gwiazdka z nieba, ty, ty zasługujesz, ty, ty, ty zasługujesz. Ale pamiętajcie, że nasz umysł ma trzy cztery lata. Tylko on się lubi przebierać. Nie wiem, czy jak byłyście małymi dziewczynkami, to miałyście tak, że zakładacie obcasy, zakładacie, nie wiem, marynarę mamy, zakładacie jakieś korale czy inne klipsy i już jesteście takie dorosłe. I umysł to jest taka mała dziewczynka poprzebierana w te, w te buty na obcasie. I ta mała dziewczynka tak pierdoli jak ten profesor, nie? Mówi, nie dasz rady, nie masz pieniędzy, nie stać cię na to. A Nietzsche powiedział, czy napisał, <laughs> czy ktoś spisał, co, co Nietzsche powiedział, że jak wiesz, co chcesz zrobić, to nie myśl o tym, jak masz to zrobić. Czyli, czyli nie, ty nie musisz realnie y, wiedzieć, że, y, że nie masz zasobów na to, żeby spłacić kredyt, żeby kupić lepsze auto, żeby wyzdrowieć, żeby gdzieś pojechać, polecieć, y, żeby twoje dziecko ozdrowiało. Ty musisz to tylko sobie zwizualizować w czasie teraźniejszym, poczuć, doczuć, odczuć, co ty czujesz, jak twoje dziecko ma się dobrze. Co, co ty możesz wtedy, gdzie ty jesteś, co ty widzisz, co ty słyszysz. Nie musisz wiedzieć, jak tam dotrzeć, ale musisz wiedzieć, gdzie chcesz dotrzeć. To nieważne, czy samolotem, czy na hulajnodze, nieważne. Na ten moment to jest nieważne. Możesz sobie wizualizować, że masz lepszą pracę. Możesz sobie wizualizować, czyli jaką lepszą pracę, czyli jak jesteś ubrana, czyli jak się czujesz, czy, czy jak tam jest ciepło, zimno, jak tam pachnie w tej pracy. Yy, yy, Wiecie, z tym umysłem to jest tak, że my go, skoro on jest tą małą dziewczynką, to my go bierzemy za rączkę i wiecie, no nie powiem do dziecka weź nie pierdol, nie? Ale mogę powiedzieć, tak, kochanie, chodź, pobawisz się w piaskownicy. Mamusia ci da te wiaderka i te łopatki. A ty tam wracasz, słuchajcie. Zrób to, to, to wiecie, odwróć uwagę tego umysłu. Niech nie pierdoli, tak? Wszystko się da. I powiem ci, że pamiętam, jak się zaczęła pandemia, jakieś tam kontrakty się pokończyło, wszystko, bo nas pozamykali w domu, albo sami się po-, pozamykaliśmy, ubraliśmy za te maski na, na, na ryj. No i Burczyk miał tam zapowiedziane jakieś spektakle, chyba cała trasa po Polsce, no ileś tam kilkadziesiąt tysięcy yy, złotówek. No i no co powiedzieć, chuj w bobki szczelił. No, wizja złotówek się oddalała z każdym dniem. I nagle się popsuło nam auto. I okazało się, że trzeba wymienić to, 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 to i tamto, i siamto, i sramto. No i zostaliśmy bez samochodu. I nie dość, że nie można nigdzie wychodzić, nie dość, że te obostrzenia zasrane, to jeszcze nie mamy auta, żeby do lasu pojechać. I wiecie, co my robiliśmy? E, to nieważne, co, co wy sobie w tym, w tym momencie o nas pomyślicie, bo mm, ważne, że to zadziałało. Siadaliśmy sobie, braliśmy jedno krzesło, drugie krzesło i udawaliśmy, że jedziemy samochodem. Burczyk wręcz trzymał kierownicę, zmieniał biegi, chociaż my mamy y, y, skrzynię automatyczną, no ale jednak przód, tył parkowanie jest, nie? Y, ja mówię, to kurde, a będziemy palić w samochodzie? A on jasne, mamy szyberdach. Paliśmy se fajki w tym samochodzie, piliśmy tą kawę z tych kubków i normalnie jechali, dyskutowaliśmy. Ja mówię, ty patrz, jakie fajne drzewa, a ładny domek, taka, taka zielona elewacja. On, on kierował, słuchajcie, ja to okno otwierałam, czy ten szyberdach, coś tam, nie? Włączaliśmy muzyczkę sobie w tym, w tym samochodzie naszym. I słuchajcie, nie wiem ile to trwało, może ze trzy tygodnie. Zdarzyło się, yy, yy, zdarzyła się taka sytuacja, że raz, że rodzina wspa- wsparła nas trochę yy, w tej bidzie, a drugie, że wygraliśmy fajną kwotę w, w, na loterii, nie powiem jakiej. <laughs> I słuchajcie, i y, chyba za miesiąc już mieliśmy samochód nowy, w automacie, czarny, taki jak chciałam, z szyberdachem. Więc warto wi- wizualizować, ale tak wprost, wiecie, tak, tak sobie dowyobrażać. Więc to, czego nie macie, to możecie sobie dowyobrazić. I powoli, powoli wychodzi, wycho- wychodzić z czarnej dupy.
Wszystko jest możliwe, jeśli myślisz, że wszystko jest możliwe. Natomiast nikt nie zabroni ci siedzenia w czarnej dupie. Do tego być pewien, <laughs> bądź pewien. Możesz zwin- zwalać, zrzucać winę na cały świat. Z czarnej dupy ani cię nikt nie wyjmie, ani ci nikt nie zabroni, powie: ojej, siedzisz tak w czarnej dupie, taka biedna jesteś, taki biedny jesteś, tak sobie siedzicie w tej czarnej dupie, tam musi być bardzo nieprzyjemnie, może chodźcie, wyjdźcie, przyjedźcie do nas na weekend. Nikt ci tego nie powie, jeżeli sama nie wyjdziesz, nie podejmiesz decyzji, wyjdź z czarnej dupy. Nikt tego nie zrobi za ciebie. Także słuchajcie, dzisiaj do kiosku jakieś tam dobre rady, czy tam życie na gorąco, czy tam nie wiem, jakie są gazety, bo ja tylko o wnętrzach oglądam i kupuję, a raczej kupuje mi moja córka. I słuchajcie, klej kupicie i wyklejajcie i maszcie i dotykajcie zmysłami. Pamiętajcie, że emocje ściągają nas w dół, do lęku, do żalu, do bólu, do ojujujujujuju, jaka jestem biedna. Odczucia nas unoszą, a umysł ma tylko pięć lat. Nie mów do niego brzydko, zamknij ryja, tylko chodź, chodź kochany, chodź do piaskownicy. Chodź, pokolorujesz tutaj tę kolorowankę. A ty żyj! Więcej moich myków na piątkowym webinarze. A tymczasem jutro dbajcie o boskie ciało. Prawdopodobnie nie będziemy was męczyć żadnym filmikiem. Nadrabiajcie i róbcie, bo z samej wiedzy zmiany się nie robią. Dopiero kiedy podejmujemy decyzję i zaczynamy coś robić. Wszystkiego najlepszego, do zobaczenia na webinar. To jest webinar charytatywny, w piątek nie będzie live'a. To, to będzie taki pokój, do, do którego wejdą tylko gotowi, gotowe. Macie jeszcze czas, więc jeżeli jesteście gotowi, gotowe, to przyciągam Was z, z, z całą mocą mojej energii, bo mam jej mnóstwo, a w piątek to już będzie wielka kumulacja. Zapraszam, do zobaczenia. Wszystkiego dobrego.